Ola!
O, cześć! E, to na razie. Na razie.
Cześć, mam.
Co to?
Karnety na Iberoamerykanów.
A, no ten przegląd super. Ile jestem ci winna?
Nie wygłupiaj się. Ja zapraszam.
Nie, no co ty.
No nie może być inaczej.
Słuchaj, będzie mi głupio.
To niech ci nie będzie głupio. Mam pomysł. Ewentualnie mogłabyś mnie zaprosić na pizzę.
No ale teraz?
Teraz. Zjadłem coś, a kasy wydałem na karnety.
No to przecież mówię ci, że to ja mogę.
Ale przestań.
Zanim...
Powiedziałem, że załatwię i załatwiłem.
No tak. <laughs> Ale nie wiedziałam, że przy tym zbankrutujesz.
Ola, chodźmy na tę pizzę. Później pogadamy.
No, chyba faktycznie musisz być głodny.
Jeszcze jak.
Mhm.